Witam. Dzień dobry. Stawiam się. Stawiam się jak co poniedziałek o godzinie dwunastej w naszym projekcie Jak zarobić milion będąc osobistą stylistką. Ja nazywam się Justyna Krawczyk, jestem założycielką tej wspaniałej szkoły New Style Academy dla przyszłych stylistek, dla projektantek modowych, dla wszystkich osób, które kochają modę, dla wszystkich kobiet, które pragną realizować się właśnie w tym zawodzie. Realizujemy właśnie projekt o nazwie Jak zarobić milion będąc osobistą stylistką. To już jest nasze trzynaste spotkanie, w którym dzielimy się naszą wiedzą, doświadczeniem, błędami, porażkami oraz sukcesami i działaniami, które doprowadziły nas do tego wspaniałego miejsca, w którym tworzymy tę szkołę, rozwijamy i wciąż myślimy pozytywnie o przyszłości. Ja jestem bardzo ciekawa, jak Wy się czujecie w tej naszej innej rzeczywistości, aczkolwiek mimo że ona jest tak radykalnie inna, mam wrażenie, że cały czas taka sama, bo bardzo często boimy się tego, że nie wiemy, co będzie jutro. Ale odnoszę wrażenie, że tak było zawsze. Nie wiemy dziś, co będzie jutro, ale tak naprawdę nigdy nie wiedzieliśmy, co będzie kolejnego dnia. Być może to, co się działo na świecie i warunki były bardziej sprzyjające do tego, żeby myśleć, że wszystko będzie dobrze, ale ja dziś za wszelką cenę próbuję i chcę myśleć o tym, że mimo wszystko, mimo tego, co się dzieje, będzie dobrze, a tak naprawdę cały czas jest dobrze, bo jeżeli skupimy się na tym, co jest dobre, co możemy robić, gdzie możemy się realizować, jakie są możliwości, to zdecydowanie to poczucie, że jest dobrze, będzie w nas tylko rosnąć. Dzisiaj temat Świat stoi otworem, czyli usługi online, które możesz, możesz czy musisz mieć jako osobista stylistka. To taki temat, który bardzo mocno pasuje do obecnej sytuacji, do obecnej rzeczywistości. Ja jednak mam wrażenie, że to jest temat, który dziś jest tak jakby wymuszony przez to, co się dzieje na świecie, natomiast to jest temat, który jest ważny od wielu, wielu, wielu lat i on będzie zawsze ważny, jeżeli myślimy o tym, że świat stoi otworem, że świat jest pełen możliwości, że możemy realizować swoje marzenia, że możemy realizować swoje plany i cele, że możemy działać w zawodzie osobistej stylistki nie tylko i wyłącznie w danym naszym mieście, ale możemy działać w całej Polsce, ale też na całym świecie. Absolutnie jestem przekonana, że mimo tego, co się dzieje, świat stoi otworem. My w New Style Academy stawiamy się do tego życia, mimo że nieraz też czujemy absolutnie, że to nie jest proste, to wiemy, że to jest coś, co, na co mamy wpływ, co możemy robić, więc stawiamy się. Już wkrótce będzie gotowy kurs online Zostań osobistą stylistką poziom master. On będzie dostępny po piętnastego listopada, także teraz można się już zapisywać, można go zakupić i poszerzać swoją wiedzę, poszerzać swoje umiejętności. I tam jest też bardzo ważny panel, oprócz stylizowania męskiego i dress code'u w biznesie, jest również panel dotyczący zakupów online, czyli w jaki sposób doradzać i proponować usługi online w zawodzie osobistej stylistki. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam usługi online. Od wielu lat już w New Style Academy oraz w mojej drugiej firmie Jak być szczęśliwą kobietą takie usługi mam. Są to stylowe kursy, kursy online, są to osobiste Biblie stylu i inne usługi, które, z których korzystają kobiety właśnie dzięki temu, że są online na całym świecie, nie tylko w Polsce, nie tylko w Warszawie, w której najczęściej pracuję. Ja sama również uwielbiam tego typu naukę, ponieważ to jest nauka, która daje mi wolność, którą bardzo sobie cenię. Nigdy nie byłam zwolenniczką takiej e, nauki akademickiej gdzieś tam w ławce. E, pamiętam, że studia podyplomowe, które robiłam, były dla mnie tak trudne, <laughs> ponieważ wymagały ode mnie bycia co drugi weekend w szkolnej ławce i tak przez rok, <laughs> aż do zdania egzaminu. Zawsze poszukiwałam innych możliwości i tymi możliwościami właśnie stają się usługi i szkolenia online. Od kilku lat w taki sposób poszerzam swoją wiedzę, między innymi studiując psychologię pozytywną na Berkeley, właśnie w taki sposób ją studiowałam, mając komputer, decydując o tym, kiedy chcę się zalogować i przejść przez kolejną lekcję, wybierając sobie dostępne terminy dla, e, od trenerów, którzy prowadzili to szkolenie. Dla mnie jest to sytuacja i rozwiązanie absolutnie idealne, które szanuje moją wolność, którą tak bardzo sobie cenię. Dziś jest sytuacja wyjątkowa, myślę, że dla wielu z nas i być może Ty też myślisz, że świat się wali i to już będzie koniec, ponieważ do tej pory myślałaś i wykonywałaś tylko i wyłącznie takie usługi jak przegląd szafy i wspólne zakupy. Na dzień dzisiejszy to może być bardzo utrudnione, szczególnie te wspólne zakupy, jeszcze przeglądy szaf, jeżeli um, twoi, wasi klienci są na to otwarci, to cały czas można je proponować, natomiast uważam, że to jest zdecydowanie za mało i być może ten okres jest bardzo specyficzny i trudny, ale wymusza na nas coś, co bardzo tak naprawdę każdej z nas się przyda, czyli pomyślenie i być może zorganizowanie w najbliższym czasie właśnie usług online. Jakie usługi online dla świata, nie tylko dla miasta, w którym mieszkasz, nie tylko dla kraju, w którym mieszkasz, ale po prostu dla całej Europy, czy też dla świata możesz proponować jako osobista stylistka. Mogą to być na przykład właśnie wspomniane już e, wspólne zakupy, przez które przeprowadzamy Cię na szkoleniu naszym master i tłumaczymy dokładnie, jak je zrobić. My bardzo często dokonujemy zakupów online, kupujemy, buszujemy w sklepach internetowych, ale nie bardzo sobie wyobrażamy, jak to mielibyśmy zrobić, miałobyśmy zrobić dla naszych klientów. Zakupy online absolutnie można robić, ja je robię od wielu lat, również nie tylko w całej Polsce, ale również i na świecie. Po prostu wchodząc na strony internetowe sklepów, które są w danym kraju. A sieciówki są praktycznie wszędzie i na tym polega różnica, że strony internetowe w innych krajach, w Anglii, we Włoszech czy w Niemczech, po prostu są w innym języku, mają inną końcówkę, zakończenie adresu strony internetowej. Jeżeli znasz chociaż odrobinę języka albo potrafisz sobie z tym poradzić, wrzucając po prostu w Google Translator określenia, które znają się, znajdują się na takiej stronie, możesz robić zakupy online dla swoich klientów na całym świecie. Przeglądy szaf również dzięki takim właśnie połączeniom, jak mamy chociażby tutaj w dniu dzisiejszym, również możemy przeprowadzać. Jest to trudniejsze, wymaga to więcej czasu i zaangażowania, ale da się to również zrobić. To, do czego zachęcamy i teraz mamy takie wyzwanie na naszym, w naszym elitarnym klubie Stylistek X, to kursy, stylowe kursy online. Jako osobista stylistka możesz absolutnie je proponować i przeprowadzać online cudowne, fantastyczne, wartościowe, kolorowe, pełne wiedzy i inspiracji stylowe kursy online. Pytanie, czy jesteś na to otwarta, czy chcesz, czy się stawiasz do takiego życia, jakie mamy dzisiaj. I ostatnia rzecz to są e-booki. Również nie zapominajmy o tym, że e-booki to jest również tak cudowna forma, dzięki której na przykład możesz stworzyć e-book na temat trendów jesień-zima dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Możesz stworzyć e-book na temat sylwetek, możesz stworzyć e-book na temat kreowania wizerunku po swojemu, albo możesz stworzyć e-book o tematyce kolorów i zmieniającej się rzeczywistości w modzie i możesz taki e-book bez wychodzenia z domu stworzyć, a później go sprzedawać. Jeżeli takiego, taki e-book przetłumaczysz na język angielski, to jest przynajmniej kilka, kilkanaście krajów, w których możesz go sprzedawać. Także absolutnie jestem przekonana, że świat mimo wszystko stoi przed nami otworem. Pytanie, czy chcemy widzieć, że jest coraz trudniej, czy mimo wszystko stawiamy się do tego życia i walczymy o swoje biznesy i walczymy o swoje cele i marzenia. Ja absolutnie wybieram to drugie. Stawiam się, stawiam się tutaj dla Was, stawiam się do swojego biznesu Stawiam się do swojego życia, nawet jeżeli przez chwilę jest nieco trudniejsze. Dajcie znać, kochane, proszę, czy to było wartościowe, czy zamierzacie wprowadzać usługi online do swoich biznesów, czy rezygnujecie, wycofujecie się, czy jednak mimo wszystko patrzycie z optymizmem w przyszłość. Jestem bardzo ciekawa, bardzo dziękuję za dzisiejszą uwagę. Wszystkie odcinki z naszego projektu Jak zarobić milion będąc osobistą stylistką, to jest dzisiaj już trzynasty, czyli dwanaście i zaraz trzynasty pojawi się na naszym kanale YouTube New Style Academy. Zachęcam, zapraszam do subskrybowania po to, żebyście były absolutnie na bieżąco ze wszystkimi naszymi nowinkami, radami, doświadczeniami i wiedzą. A przed nami jeszcze kilka odcinków. Widzimy się co poniedziałek o godzinie dwunastej do końca roku, w każdy poniedziałek. Życzę Wam cudownego dnia i do zobaczenia już za tydzień.